Witajcie, moi kochani bracia i siostry. Dzisiaj mam Wam coś naprawdę niesamowitego do przekazania. Tematem tego filmiku będzie Echnaton, porównanie Achnatona do Obamy. I już kiedyś właściwie to robiłam, ale to tylko tak zdawkowo. Ale to, na co naprowadził mnie Bóg, to po prostu jest niesamowite. Najpierw zacznę od tego, że jakiś czas temu, gdy sprawdzałam to hasło nowela w gematrii, jakoś mi nie przyszło w ogóle do głowy, żeby sprawdzić, co znaczy moje imię i nazwisko. Jeden z naszych braci napisał, że sprawdził, no i tak coś mnie ruszyło, mówię, dobrze, tak z ciekawości sobie wpisałam, nie? I po prostu byłam w kompletnym szoku. Byłam w kompletnym szoku, ponieważ no, sądzę, że mogłabym zrobić więcej dla Boga. Zawsze, pomimo tego, że jestem nawrócona, to zawsze gdzieś tam, gdzieś na mojej drodze Boga zawodzę. To ciało cały czas ciągnie jeszcze nas w dół. I nie wydaje mi się, żebym była godna tego, co Pan Bóg mi pokazuje. Ale no, to przejdźmy już do znaczenia. Pierwsze znaczenie to jest imię prawdziwej miłości, MK, a MK znaczy Missionary Kid. A Missionary Kid to są dzieci rodziców misjonarzy, w konsekwencji urodzone lub wychowane za granicą. Termin ten jest bardziej szczegółowo stosowany, gdy dzieci te wracają do swojej ojczyzny lub kraju paszportu, kraju, którego są obywatelami, i często doświadczają różnych trudności w identyfikowaniu się ze współobywatelami i powrotnej integracji ze swoją domową kulturą. Powstałe w ten sposób uczucie określa się jako odwrócony szok kulturowy. Czyli tak jak my, anioły, bo poznanie prawdy to jest prawdziwy szok. I rzeczywiście rodzimy się za granicą, po drugiej stronie w ciele, poza granicami naszego prawdziwego domu, czyli nieba, tam skąd pochodzi nasza dusza. I po nawróceniu niestety zawsze jest pod górkę, dlatego że szatan nie chce łatwo odpuścić. Tylko różnica polega na tym, że cały czas z nami jest nasz Ojciec, któremu musimy ufać. A to jest bardzo trudne.
Nasz brat Richard, ten, który zginął, który został porwany, ale się odnalazł, nagrał swoje świadectwo i mówi o tym, jak gdy został porwany, uciekł i był bezdomnym, jak Pan Bóg zaoferował mu wszystko, absolutnie wszystko, czego potrzebował. Absolutnie wszystko, czego potrzebował. I wbrew temu, że to, co przeżył, to było straszne, to pokazało mu to, dało mu dowód, że Bóg cały czas się o nas troszczy, że da nam to, czego potrzebujemy. I Biblia sama mówi, że my nie mamy się martwić jak poganie, co jutro ubierzemy, co będziemy jedli. To wszystko jest w rękach Boga i Richard daje właśnie temu świadectwo. Kolejne znaczenie mojego wyrazu to jesteś moją kryjówką. You are my hiding place, to jest dosłownie z Biblii. Chyba to Dawid mówi o Bogu w jednym ze swoich psalmów. Dalej boska komunikacja. Dalej Bóg zwycięża nad bestią. I kolejny, twoja misja na ziemi. I naprawdę, moi drodzy, ja na to nie zasługuję. Nikt z nas na to nie zasługuje. My wybraliśmy tutaj to życie tutaj, połączenie się z tą demoniczną rasą. Łaska Boga jest po prostu niesamowita. Niesamowita. To teraz już przejdziemy do naszego tematu. Pozwólcie, że poszukam strony, no bo wiecie, ja nie jestem w stanie tego wszystkiego zapamiętać. A więc ten tematem tego filmiku jest Obama to Echnaton. Ja cały czas źle wymawiałam te imiona, ponieważ wymawiałam po angielsku, a po polsku zupełnie inaczej. I to jest Echnaton, ten faraon i Nefertiti. W piramidzie Cheopsa otworzyli nowe pomieszczenie. Co gdybyśmy powiedzieli wam, że obraz hieroglifu Echnatona i Nefertiti, wygenerowany przez sztuczną inteligencję, znaleziony w tych pomieszczeniach, gdzie niebieski ksenomorf Dokładnie. Pożera zhybrydyzowane dziecko? Jak myślicie, jakby to zmieniło świat? Co gdyby w innej piramidzie znaleziono kolejny hieroglif, gdzie ksenomorf pożera dziecko z nimbem nad głową? Jak znalezienie takich hieroglifów zmieniłoby światopogląd ludzi? Każdy ma jakiś światopogląd, biblijny lub świecki, ale gdyby pokazano tobie te rzeczy w starożytnych dziełach, które poprzedzały Chrystusa, jest tam obrzydliwy ksenomorf pożerający zhybrydyzowane dziecko. I co, gdybym wam powiedziała, że to jest absolutny fakt? I co teraz ludzie zrobiliby z tym faktem? I powiem wam, że tak jest i to jest w 100% absolutna prawda. Gdybyśmy z grupy zwierząt mieli powiedzieć, które jest bobrem z jednej rodziny gryzoni, wyglądających podobnie o tym samym rozmiarze i dodatkowo ubranych w taki sam kostium, że wszystkie wyglądałyby tak samo i z wyglądu nie byłoby możliwe odróżnienie, które jest które, ale musielibyśmy się dowiedzieć, które z nich to bóbr. Jak byśmy to zrobili? Musielibyśmy je obserwować i gdybyśmy widzieli, że jedno ciągle myje swoje jedzenie, wiedzielibyśmy, że to szop, ponieważ te zwierzęta zawsze to robią i jest to w ich DNA. Gdy widzielibyśmy, że to drugie skacze na duże odległości, to wiedzielibyśmy, że to lemur. Gdybyśmy widzieli, że trzecie zaczyna budować tamy, wiedzielibyśmy, że to jest bóbr. To jest w jego DNA. Są dwie rasy ludzi, które się przemieszały. Rasa wężowa, która egzemplifikuje się w wielu strukturach, jak na przykład budynki Watykanu. I dlaczego mamy zdechłe owce na piramidach Majów, gdy je odwrócimy do góry nogami? Gdyż z jakiego innego powodu mamy zdechłe owce w głowie dziecka Echnatona i w głowie Nefertiti? Dlaczego mamy zdechłe owce i węże w tak wielu starożytnych, jak i współczesnych kulturach? I gdy przyglądamy się głowie Nefertiti czy dziecku Echnatona, jakie trzyma w rękach, nie tylko jest tam owca, ale jednocześnie wąż gad, a nawet dziecko na kolanach Nefertiti jest pożerane przez węża wychodzącego z czeluści. Dlaczego na całym świecie mamy dokładnie to samo, dokładnie tą samą agendę? A więc jeżeli ten hieroglif tego ksenomorfa jedzącego własne dziecko zostałby niedawno odkryty i te wszystkie inne rzeczy istnieją, jak to, że Watykan to wąż, budynek obok niego to wąż, na ołtarzu Watykanu jest zdechła owca, znajdująca się tam, gdzie jest pysk węża, a więc wąż pożera owcę. A więc mamy dokładnie to samo, dosłownie wszędzie, gdzie idziemy. I ileż już materiałów omawialiśmy, ile filmów, reklam, symboli z dokładnie tą samą agendą. Co wtedy?
Ludzie musieliby zmienić całkowicie swój światopogląd i musieliby wiedzieć dlaczego, ponieważ to byłoby związane z ich przyszłością i przyszłością ich dzieci, z przyszłością każdego, kto chodzi po tej ziemi. Jeżeli nie znajdą do tego odpowiedzi, wtedy w pewnym momencie staną przed przerażającą rzeczywistością, że to oni są tymi, którzy są pożerani i że dopóki nie uczynią czegoś, żeby to zatrzymać, wtedy proces kontynuuje się w nich i są konsumowani przez rasę wężową. I to jest udowodnione, ponieważ te obrazy, jakie widzieliście, były obrazami wygenerowanymi przez sztuczną inteligencję na podstawie hieroglifu Echnatona i Nefertiti. Echnaton na hieroglifie robi dokładnie to samo, więc teraz zatrzymaj się i pomyśl. Każda odpowiedź jest w Biblii i wyjście z tej sytuacji zostało ukryte w Biblii i jest ukryte przez Ducha i musisz być nawrócony i chcieć znać prawdę, aby to zobaczyć i w to uwierzyć. Ale biada tym, co głęboko przed wiekuistym ukrywają swoje zamysły i są w ciemności ich sprawy, a powiadają, kto nas widzi i kto nas zna. Zaprawdę wasze odwracanie rzeczy do góry nogami będzie uważane jako to, co należy do Boga, Stworzyciela wszystkich rzeczy. Więc jeżeli chcecie zobaczyć prawdę, lepiej, żeby odwrócić wszystko do góry nogami, zanim będzie za późno. Przyjrzyjmy się, jak obok głowy dziecka, które trzyma Echnaton, mamy symbole, które są bardzo popularne w kościele katolickim, ale również w starożytnym Egipcie. I znajdują się na szatach katolickich księży i biskupów. W Pinterestie jest też zdjęcie zarysowanych linii wewnątrz postaci, bez tych postaci. I są tam trzy węże, wszystkie z otwartymi mordami, jakby chciały coś ugryźć. Pomiędzy tymi zielonymi gębami dwóch węży znajduje się przerażona dusza. Dalej widzimy wyrysowaną z głowy Nefertiti głowę owcy ze łzą cieknącą jej z oka. Dokładnie to samo jest na rysunku, jaki wykonał Alex, rysując portret Jonathana, co jest dołączone w Pinterestie. Dlaczego oni to robią? Dlaczego rysują takie obrazki? Ponieważ na nas polują, ponieważ mają to w swoim DNA. Rasa wężowa ma to w swoim DNA. Wyglądamy tak samo, ale tak jak zwierzęta, tak jak szop, lemur. I ubrane tak samo, rozpoznamy po tym, co czynią. Jesteśmy aniołami, na które poluje demoniczna siła wewnątrz systemu ciała gospodarza. Jeżeli nie chcesz, żeby na ciebie polowano, musisz dowiedzieć się, kim jest Jezus. On jest tym, który odwraca świat do góry nogami i sprawia, że twoje oczy stają się pojedyncze. Zostałeś zaciągnięty w niewolę w systemie zwanym ciałem i ciało jest twoim wrogiem, ale prawie wszyscy myślą, że ciało jest wszystkim, podczas gdy ciało to twój wróg, to wąż.
Na czarno-biało zarysowanym kształcie widzimy coś, co nazwiemy kreaturą. Jest to szatan, który jest ojcem naszych ciał i dosłownie konsumuje nas. A gdy odwrócimy to do poprawnej pozycji, to jest tam gad penetrujący waginę, gdyż właśnie w ten sposób jesteśmy pożerani, jako że poprzez kopulację znajdujemy się w systemie ciała, które powstało po to, żeby nas konsumować i przetransmutować w szarańcze z czeluści. Ten szatan wygląda jak potwór i, co jest bardzo ciekawe, że Lady Gaga swoich zwolenników nazywa Little Monsters, czyli małymi potworami. A więc rasa wężowa zapłodniła dziewczynkę na kolanach Echnatona i widzimy, że to zapłodnienie jest tożsame z pojawieniem się zdechłej owcy i gada w głowie dziecka. I to jest system, w jakim żyjemy. I my staliśmy się wężem, gdy dostaliśmy ciała. Dostaliśmy ciała i staliśmy się wrogami Boga. Jak myślicie, dlaczego musimy pojednać się z Bogiem i dlaczego musimy narodzić się ponownie? Z ducha, ponieważ jaki duch nami kieruje od urodzenia? To nadludzki anioł demon, gdyż wyraz duch to grecki wyraz pneuma i ma dwa znaczenia. Albo nadludzki duch anioł demon, albo duch Chrystusa, Duch Święty. A więc na samym początku rządzi każdym człowiekiem nadludzki anioł demon. I dopiero wtedy, gdy człowiek się nawraca, otrzymuje Ducha Świętego i następuje w nim duchowe odrodzenie z bliźniaczego systemu. Z dołu do góry, do pojedynczego. Twoje oczy stają się pojedyncze, dwoje staje się jednym. Twoje grzechy zostają ci wybaczone i jesteś pojednany z Bogiem przez Chrystusa. Zostaliśmy połączeni z rasą wężową. Rasa wężowa oszukała anioły, które przyjęły ciało, co było zabronione i z tego powodu zostały na wieczność odseparowane od Boga, gdyż dostały ciało od szatana i przez to ciało zostały połączone z wężem, który jest wrogiem Boga. I to sprawiło, że stały się wrogami Boga. I dlatego Jezus mówi, gdy byliście moimi wrogami, ja was ocaliłem. I dopóki nie zwrócisz się do Boga i nie przyznasz się do tego, że zasługujesz na taką karę, wtedy na sam koniec rasa wężowa skonsumuje twoją duszę. My będziemy sądzić anioły. Powstańcie Elohim, gdyż ja jestem Elohim, wy jesteście Elohim, my jesteśmy Elohim i umrzemy jak ludzie, ponieważ mamy ciało gospodarza, ale Biblia mówi: powstańcie Elohim i osądźcie ziemię, ponieważ gdy zostajemy nawróceni, powstajemy i osądzamy każdego, kto nie przyjął darmowego daru.
Będziemy osądzać wszystkie inne anioły, jakie zostały uwięzione w systemie ludzkiego ciała. Nie te w niebie, ale te, które zostały uwięzione w ludzkich ciałach i nigdy nie przyjęły darmowego daru. Ten obcy w szyi Echnatona, chociaż właściwie to nie jest obcy, to my jesteśmy obcy w tym systemie, gdyż to jest ich system, w jaki nas uwięzili. My jesteśmy obcymi, wygnańcami, nie należymy do tego świata. Oni są pierwotnymi mieszkańcami Ziemi, a nie my. I dlatego mamy takie reklamy jak Adidas Original. Nie chodzi tutaj o oryginalność, ale o pierwotność, gdyż original znaczy i oryginalny, i pierwotny, zależnie od kontekstu, w jakim występuje. I w tej reklamie oni wiszą do góry nogami. Oni są tymi naturalnie do góry nogami, a my jesteśmy aniołami, które zostały odwrócone. Mamy hieroglif, na którym Echnaton pożera swoje dziecko. Mamy wiele obrazów przedstawiających Saturna pożerającego swojego syna, ponieważ szatan jest rasą wężową i pożera anielską rasę, jaka jest reprezentowana jako owce. I dlatego na hieroglifie w głowie pożeranego dziecka jest zdechła owca z wytkniętym jezorem. Szatan jest ojcem ciała i dlatego Jezus musiał zapłacić za nasze grzechy w ciele, gdyż szatan ma do nas prawo, jako że żyjemy w jego ciele. Obejrzmy sobie fragment starożytnych kosmitów z odcinka o Echnatonie. Jeżeli ktoś zna angielski, to może sobie obejrzeć, kliknąć na link dołączony w Pinterestie, a jeżeli nie, to przetłumaczę. Przed Echnatonem faraon był jednym z bogów, ale nie bogiem wcielonym. Echnaton to zmienia. Echnaton jest żywym bogiem w taki sposób, jaki żaden faraon nie był wcześniej. Echnaton był bardzo interesującą osobą z powodu swojego wyglądu. Miał bardzo dziwną twarz i głowę z wydłużoną czaszką, z wrzecionowatym ciałem, wystającym brzuchem i kurczakowatymi nogami. A więc niektórzy sugerowali, że Echnaton mógł być obcym. Czy jest to możliwe, że Echnaton był istotą pozaziemską? I teraz przypomnijmy sobie ten obraz wygenerowany przez sztuczną inteligencję na temat hieroglifu Echnatona i Nefertiti, gdzie Echnaton jest pokazany jako niebieski obcy, przypominający tego z horroru Obcy, pożerający swoje dziecko. Ale co jest straszniejsze, to to, że to samo mamy na prawdziwym hieroglifie. I co czyni to jeszcze straszniejszym, to to, że jest to ukryte. I rzeczywistość jest taka, że to wszystko jest biblijne. I czyżby dlatego w starożytnych kosmitach nic nie usłyszymy o tym, że to mówi Biblia, gdyż trzeba by było wziąć to bardziej na poważnie i zastanowić się, dlaczego artefakty starożytnego Egiptu pokazują dokładnie to, co mówi Biblia. No ale ten świat należy do szatana i jego celem jest, abyśmy nie znali prawdy i zostali pożarci przez jego mady. Jest to straszniejsze, gdyż jest to ukryte i że to Jest życie lub śmierć. I gdy umierasz nienawrócony, dowiadujesz się, że to jest rzeczywistością. I moment, w którym osoba nienawrócona umiera nagle, jej esencja, czyli dusza, znajduje się w czeluści i zostaje zasymilowana przez tą grupę ksenomorfów, których królem jest szatan, a więc asymilują oni ją do swojego kolektywu. I jest tam, gdzie robak ich nie umiera i ogień nigdy nie gaśnie, gdyż pamiętamy wyraz kształt szarańczy w Apokalipsie znaczy asymilować. A potem na koniec całego cyklu piekło zmartwychwstanie i zostanie wrzucone do jeziora ognia. Dalej w filmie mamy ciekawe, tak jak skarb zapisany na miedzianym zwoju los Echnatona zostaje okryty tajemnicą. Jak to jest możliwe, że na koniec epizodu o Echnatonie pokazali, jak z jednego oka wychodzi światło, podczas gdy wiemy, że oko jest wymiarowym trofem i mamy jedno oko w górę, a drugie w dół. Oko anioła w górę, a demona w dół do czeluści. Nie znają prawdy, a nam ją pokazują? Gdyż są prowadzeni duchem, o jakim nie mają pojęcia, że ich prowadzi. Dalej słyszymy, miał miejsce wspólny wysiłek, aby wyeliminować Echnatona. Jego imię zostało wycięte ze ścian świątyni. Dowody herezji, z powodu jakiej był znany, łącznie z jego osobą, musiały być kompletnie wymazane z historii Egiptu. W 1932, gdy brytyjscy archeolodzy wydobyli jego grobowiec, nie znaleźli żadnego dowodu na to, że Echnaton był kiedykolwiek tam pochowany. Ale powiedzcie, kochani, czy mamy jakąś pewność, że rzeczywiście to wydarzyło się w 1932 roku? I właściwie z tą technologią, jaką mamy teraz, byłoby możliwe sklonowanie Echnatona. I o kim już mówiliśmy, że jest łudząco podobny do Echnatona? I nawet wykonano zdjęcie, gdzie połowa jego twarzy była dołączona do kamiennej twarzy Echnatona i pasowały do siebie idealnie. Kto, tak jak Echnaton, uważa siebie za Boga? Kto czytał psalm, gdzie mówi Be still, for I am God. Bądź spokojny, bo ja jestem Bogiem. I jest powiązany z kultem słońca. I jeszcze do tego porównania Obamy i Echnatona wrócimy, ponieważ to, co znalazłam, zwala z nóg. I tak jak w tych filmach, gdzie mumie zmartwychwstają, jak swego rodzaju pseudo-fejkowe zmartwychwstanie, co jest tym, co szatan zawsze robi, naśladując prawdziwą rzecz. Wiecie, że Echnaton był również uważany za Imhotepa? On był Imhotepem, ale zmienił sobie imię na Echnatona. Czyżby dlatego w filmie Mumia masa ludzi zmieniła się w zombie pod kontrolą Imhotepa, gdyż przejął ich umysły?
I z tą datą to taka niesamowita koincydencja, że 19 znaczy zarzynać, a 32 anioły, zarzynać anioły. Więc nie wiem, czy rzeczywiście go wykopali w tym 1932 roku, ale jeżeli szatan kontroluje ludźmi tworzącymi to wideo, to byłaby to świetna liczba, aby pokazać, co Echnaton robi, czyli zarzyna anioły, pożera je. Dalej słyszymy, niektórzy spekulują, że miejscem pochówku faraona był jeden z grobowców na Wzgórzu Królów, grobowiec 55. I tutaj mówi, nie no, 55, muszę to sprawdzić w konkordancji. Gdzie już mieliśmy do czynienia z liczbą 55 w konkordancji? To jest Izajasz, rozdział 9, wers 17 do 21, który opisuje czasy końca. Przeczytajmy sobie. Dlatego z młodzieńców jego Pan się nie ucieszy, a nad sierotami jego i nad wdowami jego nie zmiłuje się, albowiem wszyscy są obłudni i złośliwi, a każde usta mówią sprośność, a wszakże w tem wszystkim nie odwróci się zapalczywość jego, ale jeszcze ręka jego będzie wyciągniona, albowiem gdy się niepobożność jako ogień roznieci, pożre głuki ciernie, potem zapali gęstwinę lasu, skąd się rozwieją jako dym na powietrzu. I to rozwieją to jest awbak, znaczy zwinąć w górę, toczyć się w górę jak masa dymu. Szczeluści, jak żeńska rywalka wzniesie się z piekła. Dalej czytamy, albowiem dla rozgniewana Pana zastępów zaćmi się ziemia, a ten lud będzie jako strawa ognia i żaden bratu swemu nie przepuści, a porwieli, co po prawej stronie, przecie łaknąć będzie, a będzie li żar po lewej, przecie się nie nasyci. Każdy z nich ciało ramienia swego żreć będzie. Zombie? Manases Efraima, a Efraim Manasesa, a obaj społu będą przeciwko Judzie. Wszakże w tem wszystkim nie odwróci się zapalczywość jego, ale jeszcze ręka jego będzie wyciągniona. I nie, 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 to nie Bóg to będzie robił. To każdy dokonuje własnego wyboru. Bóg pozwala na to, aby człowiek poniósł konsekwencje według własnego wyboru, według tego, co wybrał. Czy wybrał szatana, dla którego jest ścierwem, który go nienawidzi, zrobi wszystko, żeby go zniszczyć? Czy wybiera Boga, który przyjął ciało, stał się człowiekiem i umarł za nas, abyśmy mogli wrócić do domu i nie zostać skonsumowani przez ten ogień? Dalsza część starożytnych kosmitów mówi, niemniej jednak ostatnie badania sugerują, że ciało znalezione w tym grobowcu należy do kogoś innego. Większość egiptologów zgodziłaby się, że ciała znalezione w tych grobowcach nie należą do Echnatona. Echnaton po prostu zniknął.
I gdy słyszymy wideo Echnaton po prostu zniknął, koincydentalnie, pamiętajmy, pokazują nam słońce przechodzące przez pasmo chmur schodzące w dół, co tak jakby pokazuje niebo ponad, a piekło w dole. I jak to się ma do tego, co mówią? Zniknął, a pokazane słońce znikające na chwilę za pasmem chmur, żeby pojawić się poniżej tych chmur, a więc wschodzące z góry w dół. I teraz, czyż Biblia nie mówi, że Antychryst on był, zmarł i znowu powróci? Był, nie ma go i znowu będzie. Słońce było, schowało się i jest w dole. Dalej słyszymy, jedną z wielkich tajemnic starożytnego Egiptu jest, gdzie znajduje się ciało Echnatona. Gdyby można było znaleźć jego ciało, mogłoby to ujawnić, że tak naprawdę był po części istotą pozaziemską i dlatego wyglądał tak, jak wyglądał. Na hieroglifie, gdzie Echnaton stoi przed słońcem, widzimy smoka w promieniach. I promień, jaki wychodzi z jego ust, dosięga krocza królowej. A dzieci? No cóż, przyjrzyjcie się. Nie wyglądają, jakby miały normalne twarze, ale wyglądają jak insekty. Koincydentalnie. Ten smok jest oko w oko z królową, żeńską energią. Jak wyjść z tej pułapki? Jest tylko jedna droga. Jezus Chrystus. Przed nawróceniem każdy jest o podwójnym umyśle. Wąż i owca. Wąż robi wszystkie złe rzeczy, ponieważ jest połączony z czeluścią przez demona. I demon wewnątrz człowieka. I to jest tak jak połączenie internetowe wewnątrz. I jedno oko idzie do czeluści, a drugie do nieba. A więc masz jedną świadomość, jaka idzie w górę i jedną świadomość, która idzie w dół, jak para bliźniaków. I ta moc z dołu mówi tobie, co masz czynić, wkłada różne pragnienia i tobie się wydaje, że to jesteś ty. To nie jesteś ty. To jest demon, jaki został z tobą połączony po to, żeby ciebie zniszczyć. To jest wewnątrz człowieka i tak toczy się wewnątrz wojna. I dlatego w Biblii mamy określenie Pan Zastępów, The Lord of Hosts, gdzie wyraz zastępy to grupa ludzi zorganizowana do wojny. Gdy człowiek nawraca się i przyjmuje Jezusa, Jezus grzechy popełnione w ciele z powodu obecności demonicznej istoty połączonej z czeluścią anuluje i ucina połączenie z czeluścią i już nie podlegasz karze za grzechy i możesz powrócić do swojego Stwórcy, gdy twój kostium, czyli ciało, opada.
Zobaczę jeszcze, ile mam czasu. To już przejdę do kolejnego filmiku.